Dzisiaj mam przygotowane dla Was inną kuchnię, troszeczkę w innym stylu i w ciekawych kolorach. Zapraszam. Na początek barek. Barek tutaj troszeczkę inny, czyli zabudowany całkowicie. Nie ma tutaj hokerów, miejsca na hokery, z tego względu, że jest tu przejście, nie chcieliśmy tego przejścia tutaj blokować. I co potrzebujemy do salonu najczęściej? To jest jakiś alkohol, są jakieś napoje, rzeczy, które potrzebujemy, żeby w miarę szybko wyłożyć tutaj gościom, którzy u nas się akurat goszczą. Zestawienie kolorystyczne będziecie mieć opisane w opisie na dole pod filmem, ale tutaj wspomnę, że to jest płyta firmy Kaindl K5414 i tutaj płyta taka betonowa, którą bardzo lubię. Nie pamiętam teraz akurat modelu, ale bardzo łatwa w utrzymaniu. To zestawienie, które tutaj widzicie dzisiaj, to może powielamy z piąty, szósty raz. Jest tutaj ramka Z1 z szybą antracytową, taką dymioną. Oświetlenie LEDowe włączane tutaj z włącznika na wejściu i mamy tutaj klosz zdymiony i też korytko czarne i oświetlenie jest przez cały słupek. Dalej mamy coś, co też wspomniałem, jest też jakieś alkohole, potem mamy jakieś szklanki, czy kubki, czy literatki do spożycia. Na dole też coś na przykład mocniejszego, więc to jest, takie rzeczy są potrzebne. Tutaj organizujemy zawsze na wprost do tutaj salonu. Tu jeszcze wspomnę, jeżeli blat tutaj idzie, powstała nam taka ścianka i tą ściankę zagospodarowaliśmy tak delikatnie lamelami, które fajnie tutaj stroją od strony tutaj salonu, jak się patrzy na całą kuchnię. My jesteśmy w środku kuchni i teraz omówimy sobie pokrótko szafki, które żeśmy tutaj zrobili inwestorom. Najważniejsze rzeczy oczywiście. Barek tutaj mamy podwyższenie barku o 20 cm względem tutaj blatu roboczego. Blat roboczy jest na 92 cm góra blatu. Blat roboczy jest 38 mm gruby. I też bardzo często robimy szersze blaty niż standardowe. Przeważnie się utarło, że te 60 są wszędzie. Niestety ja uważam, że 60 na te czasy jest za bardzo na styk, że tak powiem. Te wszystkie sprzęty, które są montowane, one są na ciasno z tyłem, więc my montujemy minimum 65 lub zwyż. Pierwszy słupek przeznaczony na sztućce, czyli szafka z szufladami, podział na 3 szuflady, segregacja w pierwszej, w drugiej, czy jakieś, to jest wiadomo, wszyscy sobie dobierają, co trzymają w szafkach, to co chcą, co im wygodnie jest. I teraz tak, narożnik. Narożnik idzie w tamtą stronę.
Ale mamy tutaj przyłącze wodno-kanalizacyjne i to przyłącze wodno-kanalizacyjne, żeby je po prostu w tym miejscu musiały być zrobione, to żeby tutaj nie tracić tego miejsca, zrobiliśmy i wygody, zrobiliśmy tu szafkę wysuwaną na szufladzie, a tam jeszcze są jedna półka taka głęboka jest pod sam koniec, że można włożyć pewne rzeczy, które się rzadziej używa, ale w zupełności spełnia swoje zadanie. Alternatywą tego rozwiązania jest kosz na śmieci, który jest wyjeżdżany na zasadzie takiej nerki. Są takie kosze z segregacją, z takimi rzeczami. W internecie spokojnie sobie zobaczycie. Tu jeszcze co Wam mogę powiedzieć, to uważajcie, jeżeli chcecie mieć cokolwiek wyjeżdżane na szufladzie, zróbcie sobie tutaj, dopilnujcie, żeby syfon był jak najwyżej zamontowany, zaraz z kolankiem na tył i to całe przyłącze na tyle, żeby Wam tutaj na kosz zostało miejsce. I teraz też wychodzą nam jakieś narożniki. Narożniki są po to, żeby jeżeli ewentualnie jakiś Thermomix sobie postawić, jakąś ekspres do kawy. Tutaj nie chcieliśmy za dużo szaleć z większą komorą zlewową i ociekaczem, więc tutaj zmieściliśmy się w 60 cm i myślę, że to w zupełności wystarczająco. Zależało mi, żeby tutaj było dużo tego blatu pomiędzy i jeszcze tutaj do pracy, do wystawiania jakichś tam potraw, do rozstawienia się na imprezie. W tej przerwie pomiędzy płytą indukcyjną a na przykład zlewozmywakiem robimy zmywarkę, zmywarka w zabudowie. Tutaj jeszcze wspomnę o uchwytach. Mamy tu system Gola tak zwany. Te systemy są różnie nazywane przez różne firmy, ale tu się utarło, że to Gola jest. To jest taka listwa montowana w korpusach szafek, która nam daje możliwość, żeby otworzyć sobie, przytrzymując sobie za tył frontu. Nie ma wyfrezowania we froncie samym, tak jak w uchwytach z lakieru. Tylko mamy, każdy materiał możemy tutaj zastosować. Też mi zależało, żeby zlicować górę. To są takie detale, które robią naprawdę fajną jakość. Potem to inaczej wygląda niż chodzimy sobie u znajomych i tam wszystko jest tak samo jak wszędzie, jak u innych. My tutaj takimi detalami staramy się jakoś tam wyróżnić na tym rynku i zrobić coś dla naszych klientów, coś innego. No, oczywiście, jeżeli mamy płytę, można ją zabezpieczyć w postaci oklejania klejem PUR, ale mimo to jeszcze my tutaj dajemy takie zabezpieczenie w postaci kątownika metalowego, taki aluminiowy on jest. Tu nie chcieliśmy też dodawać jakiegoś dodatkowego uchwytu, więc otwieranie tej szufladki jest od dołu i tu bezpośrednio można sobie pociągnąć. Tu przeważnie są jakieś instrukcje, takie rzeczy lub inne panie trzymają blachę do placka. Szafka podblatowa ostatnia nasza, też bardzo wygodna i często to robimy. To jest takie cargo. I ostatnim naszym elementem, który w każdej kuchni przeważnie jest, jest lodówka. Lodówka jest 60. Wentylacja. I wentylacja na pewno będzie takie pytanie, gdzie tu jaka wentylacja. Jest kratka dołem zrobiona. Powietrze tutaj jest ciekawa sprawa, ponieważ ono wychodzi, idzie sobie górą, górą, górą. Tam nie mamy dociągniętej szafki i tam żeśmy w cokole górnym zrobili otwory wentylacyjne.
Górne szafki. No i teraz tutaj mamy podział troszeczkę inny niż standardowo, ale to był zabieg bardziej estetyczny niż zabieg zamierzony, bo tak idziemy z tymi szafkami pod samą górę i tak, tylko że tutaj bardziej chodziło nam to, żeby ten materiał fajnie szedł, ten ciemny materiał betonowy, ten antracytowy taki beton, szedł sobie taką jakby obwódkę robił dookoła, więc wystawiliśmy na zewnątrz górę i to mi się wydaje w zupełności spełniło swoje zadanie. A też nie lubię tego zabiegu robić z tego względu, że na kuchnię otwarte to brzydko wygląda, jeżeli mamy wystawiony ten kawałek, a w tym wypadku mamy tą belkę, która bardzo fajnie nam to maskuje i to delikatnie wygląda, dlatego tutaj jak najbardziej to się broni. Szafki te dolne tutaj wiszące, one są najczęściej użytkowane i tutaj wysokość jest około 60 cm i mamy tutaj najpotrzebniejsze rzeczy, tam jakieś, nie wiem, kubki, talerzyki. Tu jeszcze mamy fajną sprawę, mamy mikrofalówkę pełnowymiarową, tylko wolno stojącą. To się udało zrobić, udało się ją tam schować z tego względu, że tak jak powiedziałem, robimy głębsze blaty. W tym wypadku blat główny jest około 70 cm głęboki. Dlatego też jeszcze to zrobiliśmy, że tu mamy płytę meblową, też z firmy Kaindl, która już nam zabiera te 2 cm. Płyta nam zabiera około 55 cm na głębokość. Tu naprawdę możemy się rozłożyć z wszystkim i mamy miejsce bardzo fajne do pracy. Mamy też dozownik do płynu. To też się udało zrobić ze względu na to, że mamy tą głębokość blatu całkiem inną niż standardowo. Górne szafki też staramy się robić przeważnie otwierane standardowo też, czyli na zawiasie lewo, prawo otwierane. Jedna szafka, która jest otwierana pod górę, to jest tamta szafka, ponieważ ona jest szersza niż wyższa, więc by była tendencja, że mogłoby się to obwisać po czasie. I tu mamy już problem taki, że jak ona nam ucieknie wyżej, no to musimy sobie przynieść coś, żeby zamknąć. Przy tych otwieranych standardowo już nie ma tego problemu, bo zawsze mamy na wysokości tej samej. Wszystko tutaj na klik, ta góra jest otwierana. Mamy dwa paski LEDowe, tu też jest fajny manewr z tym wystawieniem. Możemy dwa paski LEDowe, jest blat bardzo mocno doświetlony. Jeżeli ktoś lubi fajnie doświetlone blaty, żeby się dobrze pracowało, to rozwiązanie też prawdopodobnie mu się spodoba. Zobaczymy sobie teraz ściankę RTV. Nawiązanie do kuchni, czyli mamy panel lamelowany, ta sama kolorystyka, czyli szafki dolne, te dwa zestawienia płyt. Jeszcze zrobiliśmy tutaj ścianę taką tynkowaną, dodatkowo dobrany jeszcze wentylator pod kolor i oświetlenie. Oświetlenie mamy w tej witrynie i pod spodem pod szafką wiszącą. Szafki wiszące polecam jak najwięcej sobie robić, ponieważ jeżeli mamy te pomoce nasze w postaci robotów, no to oni po prostu mogą sobie wszędzie dojechać, wszędzie nam wysprzątają, nie mają żadnych problemów, żeby tamten kurz sobie pozbierać i te wszystkie drobinki, które leżą na podłodze naszej. Szafka jest niestandardowo długa, bo to jest szafka gdzieś 3,5 metra. I tutaj mamy różne podziały, bo mamy w większości szuflady. Szuflady są otwierane od spodu, mamy miejsce na palce, pociągamy i jest otwarta. Jedna szafka jest tylko RTV. Tam, gdzie są te wszystkie przyłącza, zrobiliśmy ją otwieraną na zasadzie, no, na siłowniku takim gazowym, który się opada i przytrzymuje nam froncik. I też zestawienie kolorystyczne, tak jak powiedziałem, nawiązane do kuchni. Górę chcieliśmy dać w tym kolorze drewnianym, żeby jak najmniej tutaj kurz był widoczny, jeżeli by się on nawet tutaj zdążył nazbierać. No i ta obwódka cała miała tak jakby imitować taką bryłę jakby zespoloną. Nie mamy tutaj, to wszystko jest na gładko. Szafka ta, to są znowu tam jakiś element dekoracyjny, czyli mamy jakiś alkohol, otwierana na tej samej zasadzie, szyba dymiona na tej samej zasadzie, co jest właśnie w kuchni, pod barkiem. No i mi się wydaje, że fajnie się komponuje. Z tyłu zrobiliśmy też drewnopodobną płytę, żeby tak po prostu był ciepły klimat tego mebelka. Jesteśmy w łazience. Co tutaj zrobiliśmy? No to co można zrobić w łazience? Szafka łazienkowa. Tutaj blat był z płytek robiony. Materiał nasz, jakby to pogrubienie, które jest, to jest od nas i płytkarz obłożył to po prostu płytkami, pozacinał po 45 stopni. Pod spodem zrobiliśmy szafkę z frontów akrylowanych, one są zabezpieczone pod wpływem wilgoci. Tu mamy coś na bieliznę na przykład wysuwane. Tu mamy już takie standardowe rzeczy, które są potrzebne dla zrobienia sobie tutaj jakiegoś tam makijażu czy czegoś. No i tutaj też to wszystko jest indywidualnie, czy jakaś tam suszarka czy coś, no to tam w tych rzeczach są kładzone. Tutaj co jest ważne w łazienkach, to jest to, żeby ustalić sobie przede wszystkim wysokość umywalki, na jakiej chcemy mieć wysokości. Standard to jest 85, ale to naprawdę różnie jest zrobione. Jeżeli mamy wysokie misy, to trzeba wiedzieć, że po prostu ten blat automatycznie schodzi coraz niżej, im wyższą mamy tą umywalkę. Jeżeli mamy niższą umywalkę, to ten blat po prostu nam podchodzi wyżej automatycznie. Także tutaj zwróćcie sobie na to uwagę. Tutaj fajny akcent jeszcze z tym lustrem. Lustro podświetlone daje taki fajny efekt. No i co zawsze mamy w łazienkach? Geberit i co nad geberitem. Tutaj postanowiliśmy, że geberit zrobimy sobie zabudowany w płytkach.
Jednak zrobimy sobie półeczkę i na tej półeczce będą takie najszybko potrzebne kosmetyki, które używamy na co dzień, a resztę sobie chowamy. No i żeby takie coś zrobić, no żeśmy nawiązali po prostu materiałem z szafki podumywalkowej i to tutaj jest. Na przykład mamy kilka półek zrobionych. Te półki też są przemyślane pod kątem, żeby się coś z chemii zmieściło do czyszczenia, do mycia. Tutaj otwieranie jest na zasadzie takiej samej jak w kuchni, czyli mamy jakby fronty gładkie, ale otwieranie jest z tyłu, kładąc palce, pociągając, popychając. Więc to tutaj, żeby to dobrze wyglądało, zawsze pomiar warto wziąć po płytkach, położeniu płytek i też sugeruję pilnować fachowców. Wiadomo, żeby te płytki miały kąty, żeby potem to wyglądało z jak najmniejszą szparą. Także to jest ważne. Pod kątem stolarskim, pod kątem meblarskim, pod kątem wykonania potem tej usługi, żeby ona jak najlepiej wyglądała. Na dzisiaj to już jest koniec zwiedzania kuchni. Kolorystyka, tak jak Wam powiedziałem, bardzo fajna w utrzymaniu. Polecam jak najbardziej, jeżeli chcecie sobie taką kuchnię zafundować, to jak najbardziej te materiały Wam się sprawdzą, bo tak jak wcześniej wspomniałem, robiliśmy około 10 takich realizacji właśnie w tej kolorystyce. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie się w komentarzach. Jeżeli coś Was tutaj jeszcze interesuje, a na przykład nie omawiałem tego albo jesteście ciekawi, też zadawajcie pytania. No i zapraszam na następne filmy nasze, które będziemy systematycznie, to ciężko powiedzieć. Zobaczymy, jak tam się uda z ludźmi umówić. Jeżeli się uda w miarę sprawnie, to będziemy Wam fundować te filmy częściej. Pozdrawiam i do zobaczenia. Carlos Tokado.